Och, zazdroszczę im. Też chciałabym wspinać się po górach.
Jeszcze ciasteczko.
Obżartuch, jedynym celem jego życia jest jedzenie. A ja tak bym chciała podziwiać ze szczytów gór cudowne widoki nieba, chmur, wiosek w dolinach.
To zajmij się wspinaczką wysokogórską.
Obudziłeś się? Dobrze ci radzić. Wspinaczka jest bardzo trudna i wymaga wielkich umiejętności.
No, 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 no. O, Cherry, nie wiedziałem, że jesteś.
Dzień dobry, wpadłam na chwilę.
A pokaż mi, co przeglądasz.
Nie wiedziałam, że interesujesz się wspinaczką wysokogórską.
Nie tylko interesuję się, ale także uprawiam ją. Jeszcze kiedy byłem w szkole średniej, zdobyłem Mount Everest. To cudowny sport. <laughs> Oczywiście nie jest to szczyt dla początkujących, ale myślę, że znalazłbym dla ciebie jakąś mniejszą górkę.
Naprawdę? Nauczysz mnie wspinania się? To tak bym chciała spróbować.
Cherry, wiesz, że dla ciebie zrobię wszystko.
Znowu zaczyna starą śpiewkę. Co za hałas! Nie mogę spać, zupełnie jakby mi piłował głowę.
Domel! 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 Chodź, musisz mi pomóc! Od spania jest noc! Do roboty, leniu! Jeżeli oderwiesz od poduchy swój wielki nohal, obiecuję, że nie pożałujesz. Co byś powiedział na wielki stek? Wstawaj! Na posiłek należy zapracować.
Najpierw jedzenie, potem praca. Nie dostanę steku, wracam do budy, rób co chcesz.
Zawsze dotrzymuję słowa. Wypróbujesz kamizelkę, którą zaprojektowałem dla Cherry.
Wariujesz na punkcie tej małej.
Spełniam jej marzenia, słyszysz?
Dobra, dobra, nie krzycz, hop. Hop, ale fajnie.
Czujesz się lekki jak piórko?
Tak, jestem motylkiem, jestem balonikiem. Cherry bez trudu zdobędzie najwyższe szczyty.
Trafiłeś! W tej kamizelce jest gaz balonowy.
Da, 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 da. Cześć, Bleki.
Czemu mnie budzisz?
Próbuję nową kamizelkę. Oj, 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 lecę! Oj, oj, Ron, ratunku! O.
Odkręć kranik na piersiach! Kranik!
Kranik, kranik, a o, jest, jest. O, spadam!
Nie udawaj, kamizelka zamortyzowała upadek.
Dość doświadczeń, idę spać.
Domel, śpiochu, otwórz, bo wezmę cię głodem, słyszysz?
Z pustym brzuchem czy z pełnym i tak zginę.
Piesku, błagam cię, musisz mi pomóc.
Panie Ron, jakiś nowy wynalazek?
O, dzień dobry pani, co u pani słychać?
Domel obraził się na swojego pana, bo ma dość jego wynalazków. Nareszcie, od dawna marzę o tym, żeby przysłużyć się nauce.
Nie, nie, dziękuję. To dla pani zbyt niebezpieczne.
A dla mnie bezpieczne, tak?
Nie zapominaj się. Już ja cię nauczę szacunku dla pana. Zobaczysz!
Dobrze, niech ci będzie. Zrobię, co każesz, a potem umrę. Jak żyję, nie widziałem śmieszniejszego pojazdu.
Dzięki tym przystawkom bez trudu wejdziesz na każdą pionową ścianę. Pojazd ma napęd pedałowy.
Zrozumiałem, jadę. Ojoj. To nawet przyjemne. Mam wrażenie, jakbym jechał po ziemi. Oj, oj, przestało mi być przyjemnie, jestem zmęczony. Czy jest drugi bieg?
W pedałach! Nie mędrkuj, tylko jedź.
Nigdy niczego nie dopracuję. A nie mówiłem?
Naprawdę robiłem wszystko, żeby ci ułatwić wspinaczkę.
Stokrotne dzięki.
Tym razem wymyśliłem coś genialnego.
Przez te sztuczne pazury czuję się jak koci obwieś. Też mi wynalazek.
Prawda, Bleki, że te pazury ułatwią mu wspinaczkę?
Aha, zaraz się przekona.
A za co muszę tak cierpieć?
Nie upadaj na duchu, do dzieła.
Idę, idę.
Domelku, jesteś gotowy?
Aha. Ty jednak nie masz sumienia. Cześć. O, zdaje się, że pazury zdają egzamin.
Tak przypuszczałem. Uwaga!
Oj, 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 oj.
O rety, jak on to robi? Powinienem dać mu przykład! Domel, ty nie doraj, dogoń mnie!
O, nie pozwolę mu się wyprzedzić. Ron, kręć szybciej!
Co mu się stało? Po raz pierwszy mnie pogania. Prawdziwy cud.
Przemądrzały kocurze, co ty na to? Oj, taki jesteś? Ron, szybciej!
Domel, nie wygłupiaj się!
Powiedziałem szybciej!
Ale na twoją odpowiedzialność!
Goń mnie! Ron, szybciej!
Ron, ratuj mnie!
A nie mówiłem, nie uprzedzałem! Zaraz coś zrobię!
Tylko szybko, bo mi niedobrze!
Kołowrót zablokowany! Będę musiał odciąć linę!
To spadnę. O nie, nie, zabiję się, nie przecinaj liny!
Nie bój się! Pomyślałem o wszystkim. Dalej, Bleki! Odetnij Domela!
Tak jest!
Zaczekaj, jeszcze nie zdążyłem oswoić się z tą myślą! O! O!
Domelku, tak mi przykro, przepraszam, nie chciałem.
Mam dość, wracam do domu.
Ale nie zniechęcaj się, jesteś wyjątkowo odważnym psem. Spróbuj jeszcze raz.
Sam sobie spróbuj!
Błagam, nie mów tak.
Ja mogę być pańskim króliczkiem doświadczalnym?
Co?
Tak bardzo bym chciała choć raz panu w czymś pomóc.
No sam już nie wiem.
Ona się nadaje, ja ci to mówię.
Panie Ron, byłabym szczęśliwa, gdyby pan mi pozwolił.
Ale uprzedzam, nasze eksperymenty czasem bywają niebezpieczne.
Nie czasem, tylko zawsze.
Co?
Proszę się nie obawiać, ja jestem odporniejsza od przeciętnej kobiety.
I od psa.
Uff ty!
Oj, oj.
Jak mam pana prosić?
Skoro pani tak nalega, po prostu nie mam sumienia odmówić.
O, jest pan kochany. To co mam robić najpierw?
Za nic nie wolno pani opuścić tego fotela. Jest osadzony na specjalnej sprężynie.
A to dlaczego?
Po zwolnieniu blokady sprężyna wyrzuci panią z fotelem w powietrze, po czym natychmiast wróci do pozycji wyjściowej.
Natychmiast?
A, sąsiadko, niech się pani nie boi. Od lat Ron wyrabia ze mną dużo gorsze rzeczy, a jednak ciągle jeszcze chodzę po tym świecie. Ale wysoko.
A po co mam na głowie ten dziwny kask?
A, droga pani, to tylko tak, na wszelki wypadek.
Wypadek? Mogę się zabić?
Przygotować się do startu!
Życzę pani powodzenia.
A, nie odchodź, Domelku, zaczekaj!
Oj, oj.
Uwaga, uwaga! Zaczynam odliczać. 10, 9,
Zamień się ze mną!
O nie, droga pani, ja już dziś przeszedłem swoje.
8, 7, 6, 5.
A, cicho bądź, głupi psie!
Kimkolwiek jesteś, przygotuj się.
Sama pani się wprosiła.
Zostawiłam zupę na gazie!
2, 1, 0!
I znów się nie udało.
Fotel jest przeciążony. Obliczyłem go tylko na jednego grubasa.
<laughs> Trzeba ich odchudzić.
Co powiedziałeś?
Ja
Nie zapominaj się, kocurze!
mówiłem o Domelu.
Wiem, że trudno mnie nazwać szczupłą, ale jeszcze nikt nigdy nie ośmielił się nazwać mnie grubasem. Jestem dobrze zbudowana, postawna, ale w żadnym wypadku gruba, zrozumiałeś?
Ja! Udało się, udało się!
Ratunku!
Ciekawe, jak wysoko zaleci.
Obawiam się, że przeciążenie początkowe zniszczyło system kontrolny.
Ludzie! Na pomoc!
Dzięki wynalazkowi Rona pozbyłem się kocura. Oj, oj.